Zadanie piąte. Narysowany kwadrat należy wypełnić tak, aby iloczyny liczb w każdym wierszu, w każdej kolumnie i na obu przekątnych kwadratu były takie same. Oceń prawdziwość podanych zdań. Iloczyn na przekątnej kwadratu jest równy 5 do 15. No dobra, no to wiemy, że w poziomie, czyli tu, w tą stronę, w tą stronę i na każdej linijce, tak jak w sudoku, ten iloczyn tych tutaj wyrażeń jest taki sam i na przekątnych też. No to weźmy sobie tą pełną linijkę, w sumie tą pierwszą strzałkę, tak, tą poziomą. No to ile tu wyjdzie? No to to się wszystko mnoży. No to tu mamy 6 piątek pomnożonych przez siebie, jeszcze jedna piątka, no to będzie 7 piątek, jeszcze 8 piątek to będzie 15 piątek pomnożonych przez siebie, czyli 5 do 15. No to skoro oni nam mówią, że w każdym wierszu, w każdej kolumnie i na każdej przekątnej jest tak samo, no to już wiemy, że pierwsze zdanie jest prawdą. No i w zacieniowane pole kwadratu należy wpisać liczbę 5 do 9. No to w sumie zacieniowane miejsce jest tutaj, no to w sumie mamy tutaj aż uszykowane, nie musimy tych pustych liczyć. Mamy jedną piątkę, 5 piątek, no to razem jest 6 piątek pomnożonych przez siebie, no to tu musi być faktycznie 5 do 9, żeby było tych piątek 15, żeby zgadzało się z zasadą, że w każdym wierszu i w każdej kolumnie jest tyle samo. No to należy w 5 do 9 wpisać, to też jest prawda.